Ok, nagrywam mały update, ponieważ dostałem w komentarzach pewną równość kombinatoryczną, której, nad którą spędziłem dość dużo czasu i nie potrafię jej udowodnić. Jest to równość, konkretnie chodzi o równość trzy kropka pięć. Jeśli ktoś z Was umiałby udowodnić tą, tą równość trzy kropka sześć, która jest równoważna trzy kropka pięć, albo chociaż tą równość, bo e, jeśli udowodni, udowodni się trzy kropka jeden, to można łatwo pokazać, że trzy kropka sześć też zachodzi, czyli e, jest takie wynikanie z trzy kropka jeden do trzy kropka sześć, tylko nie za pomocą indukcji, bo za pomocą indukcji e, mam dowód, chciałbym może za pomocą funkcji tworzącej albo najlepiej za pomocą e, jakiejś bajeczki kombinatorycznej, bo to jest tutaj. Jeśli oznaczyć to no tak na szybko jako B N plus jeden J, może tak zrobimy, B N plus jeden od J, to można napisać, że to jest B N plus jeden od J odjąć B N od J. A jeśli to oznaczyć przez A N od J, to można wykazać, że A N od J dodać B N od J, no to to jest B N plus jeden od J. To, to nie jest trudne. To da się zrobić. Nie wiem, czy to tu zrobiłem, bo już to chyba nie ten, nie to. Tutaj sobie zrobiłem taki dowód, gdy n jest parzyste, gdy n jest nieparzyste. Że mi tutaj wyskoczył jeden czynnik taki pozostający przy dowodzie. Jak wyjdę od A N J plus B N J, to w zależności od parzystości dostaję B N plus jeden od J albo B N plus jeden od J odjąć coś takiego. Sprawdzałem sobie to na przykładach i, i to działa. Także mając, mając trzy jeden można wykazać trzy sześć. Indukcyjnie nie chcę, bo indukcyjny dowód znajduje się w tej publikacji.
To są y, tożsamości identyczne, toż, tożsamości kombinatoryczne wyprowadzone z n tej potęgi macierzy dwa na dwa. <clears throat> Tutaj jest wprowadzenie, tutaj jest y, twierdzenie, jego dowód i wniosek jest tutaj i ten wniosek właśnie to jest nasz wzór trzy kropka jeden. Przy czym ten dowód jest, ten dowód jest indukcyjny. Ten dowód tego twierdzenia jest indukcyjny, o ile się nie mylę. Tak, by induction, czyli, czyli, yy, czyli coś, co, coś, co nie daje wglądu do dowodu, tylko mówi nam, że, że równość jest prawdziwa. Nie mówi, dlaczego jest prawdziwa. Tak zwany dowód niekonstruktywny. O tym też zrobiłem filmik i to było to zadanie, no spędziłem nad tym trochę czasu, ale myślę, że teraz zmienię trochę temat i zajmę się innymi rzeczami, tymi, które mam na, na swojej liście do zrobienia, więc to taki krótki update na ten moment, co, co w ogóle się dzieje.